Witam Was gorąco w kolejnej aktualizacji na kanale CryptoKlein, moi drodzy. Bitcoin aktualnie zaczyna nam formować ładny trend wzrostowy, o który walczyliśmy przez ostatnie kilka dni. Zaliczyliśmy mega mocny V-shape recovery, który w tym momencie daje nam na naszym tradzie w okolicach dwudziestu sześciu procent i pytanie, czy ten trade jest zagrożony, czy ten trade będziemy skalowali dalej. O tym sobie porozmawiamy w dzisiejszym materiale, ponieważ jest kilka rzeczy, które muszę Wam na wykresie pokazać, abyśmy mogli utwierdzić się w tym, że ta pozycja będzie miała sens długo midtermowo. Także zostaw-, zostawcie na początku lajka, komentarz, suba, by być na bieżąco z tymi aktualizacjami. A tymczasem, moi drodzy, przejdźmy do wykresu, e, na tutaj TradingView, ponieważ widzimy, mamy tutaj kilka ciekawych rzeczy, mamy tutaj kilka jeszcze moich znaczków, które wysyłałem, moich, e, k-, jakby to powiedzieć, moich tutaj, y, wizualizacji, które dzieliłem się na kanale, na Telegramie V I P, jeżeli was tam nie ma, jest tutaj, moi drodzy, spójrzcie sami, boom, wszystkie update'ciki są tutaj na bieżąco, natomiast podzielę się wami w tym momencie na kanale na YouTube. Rzućmy okiem, co widzimy. Po wczorajszym wzroście tutaj mieliśmy tutaj formację trójkąta symetrycznego, który w tym momencie widzimy, że wybił w górę. Tak naprawdę price target również z tego został zrealizowany. To również wrzucałem na moim kanale na Telegramie i generalnie doszliśmy do poziomu sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta, sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem, czyli bardzo blisko poziomu sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset, o którym mówiłem, że będzie moim pierwszym tutaj poziomem take profitu. W tym momencie pozycja cały czas jest w grze bez jakiegokolwiek tutaj realizowania zysków i powiem Wam za chwilę dlaczego. Rzućmy sobie okiem na wykres, rzućmy sobie okiem, jesteśmy na wykresie piętnastominutowym i widzimy w tym momencie, że wykres piętnastominutowy zaczyna nam tutaj formować delikatne momentum spadkowe na Market Cipher B. Pytanie, czy ta pozycja jest w tym momencie przez to zagrożona. Patrząc na wyższe timeframe'y widzimy również kolejną ciekawą sytuację. Widzimy, że tutaj mamy również tak zwany, e, core, Core Strategy na podstawie Market Cipher. Widzimy, że mamy Blue Wave, który jest poprzedzający przez pomniejszony Blue Wave i widzimy, że to generalnie jest dobry znak pokazujący nam, że momentum jest w tym momencie wzrostowe zarówno na oscylatorach, jak i na cenie. Natomiast patrząc na wyższych timeframe'ach, o ile o mniejsze timeframe'y jestem spokojny, ponieważ widzimy, że generowaliśmy tutaj cały czas higher low, e, higher high oraz higher low, tworząc ten tutaj trend wzrostowy. W tym momencie, moi drodzy, zaczynamy na mniejszych timeframe'ach robić delikatne odreagowanie. Przebiliśmy sobie tutaj, wiecie, break of structure, change of character i w tym momencie przechodzimy w delikatny ruch spadkowy, co jest normalne po tego typu wzrostach, gdzie mieliśmy bardzo dużą zmienność, szczególnie w tym obszarze. I teraz moim zdaniem mamy tutaj kilka poziomów, które są u mnie na wykresie naniesione, które będą kluczowe. Kluczowym poziomem będzie na pewno poziom psychologiczny sześćdziesiąt tysięcy dolarów i tak jak Wam pisałem na kanale telegramowym V I P, dla osób, które są tam obecne, już do tym wiecie, że w tym momencie dobre byłoby wytworzenie tak zwanego higher low oraz przebicie tego poziomu tutaj, który wynosi sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset dolarów, czyli wytwarzamy w tym momencie tutaj higher low, support na poziomie sześćdziesięciu tysięcy, sześćdziesięciu dwustu. Tutaj łapiemy odreagowanie i w tym momencie idziemy w górę, przebijając tutaj poziom sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset, co nam w tym momencie da bardzo ładny tak zwany, e, double bottom czy W pattern, który jest patternem odwracającym trend. Tutaj mamy neckline i teoretycznym price targetem, jeżeli byśmy sobie mieli to w ten oto sposób zmierzyć po przebiciu, będzie price target rzędu sześćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów. Także to jest jeden z setupów, który ja widzę w tym momencie. Patrząc również na Market Cipher B, idealne by było, gdyby kolejny wave, który nam się tutaj wytworzył, został potwierdzony tutaj z zielonym sygnałem, e, zakupowym poniżej, znaczy byłby on wyższy od tego, co będzie nam również potwierdzało, że w tym momencie momentum zamienia się na wzrostowe i wtedy tą pozycję, moi drodzy, będziemy mogli sobie skalować nawet z tego poziomu. Także tutaj jest szansa dla Was, jeżeli poziomy sześćdziesiąt tysięcy dwieście zostaną w najbliższych dniach zrealizowane, a prawdopodobnie będzie to miało miejsce, mogą to być dobre poziomy do wejścia dla Was, tak naprawdę z jeszcze większą ilością potwierdzeń niż trade, w który ja wchodziłem podczas poniedziałkowego tutaj, yy, live'a na YouTubie. Także nawet jeżeli tutaj wrócimy delikatnie, mój trade będzie, wiadomo, w tym wypadku na mniejszym zysku, natomiast czekamy tak naprawdę na potwierdzenie wyższych tutaj, a wyższych timeframe'ów. Widzimy, że generalnie jesteśmy cały czas na zielono w okolicach dwudziestu do trzydziestu procent. Rzućmy sobie okiem na max datę. Mamy tutaj jeszcze, widzicie, z wyższego timeframe'u, czterogodzinowy timeframe, widzimy również poziom sześćdziesiąt tysięcy osiemset, sześćdziesiąt tysięcy trzysta. To jest tutaj tak zwany tutaj support box, support zone, który będzie dla nas istotny do podtrzymania tego poziomu. Ten oto tutaj support, jeżeli ten support zostanie przebity w dół, wtedy będzie to zły znak dla Bitcoina. Rzućmy sobie okiem jeszcze szybko na, uwaga moi drodzy, na max order booka, jak to wygląda aktualnie. Czy mamy jakieś widoczne ściany zakupowe? Ściana zakupowa sześćdziesiąt jeden tysięcy sto siedemdziesiąt, dość spora. Natomiast jeszcze większą ścianę mamy w okolicach sześćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów w tym obszarze. Czyli cały czas widzimy, że pomiędzy poziomem sześćdziesiąt jeden tysięcy a poziomem sześćdziesiąt dwa tysiące dolarów na Bitcoinie widzimy tak naprawdę tutaj delikatną, e, fazę konsolidacyjną, która może się nam również pokazać, ponieważ mamy walkę między kupującymi i sprzedającymi. Dla osób, które tutaj, e, nie wiedzą, jak to działa, właśnie w tym momencie mamy walkę pomiędzy poziomem sześćdziesiąt jeden tysięcy dolarów, czyli gdzieś tutaj, a poziomem sześćdziesiąt dwa tysiące dolarów, czyli gdzieś tutaj, co jest w tym momencie również widoczne, że poruszamy się, uwaga, pomiędzy tymi poziomami. I teraz jeżeli te poziomy zostaną podtrzymane lub przebite, będziemy wtedy mieli ruch lub w górę, lub też w dół. Także to są tutaj dwa scenariusze, które na pewno musimy rozważyć. Natomiast moim zdaniem po zobaczeniu potwierdzenia w okolicach sześćdziesięciu tysięcy dolarów w tym obszarze możemy spodziewać się dalszych wzrostów i taka jest również moja teza aktualnie na Bitcoinie. Jeżeli rozmawiamy już o max dacie, chciałbym Wam pokazać jeszcze tutaj jedną ciekawą zależność.
MaxData również pokazuje nam, e, tak zwany Inside Info dotyczący listingu i jeżeli zaczynałem swoją historię z krypto w dwa tysiące siedemnastym roku, był taki sposób rozgrywania rynku na podstawie listingu danych tokenów i spójrzcie sami, mamy tutaj token Osmo, Tao oraz Track i pokazałem tutaj, sprawdziłem z ciekawości wczoraj, jak performowały te tokeny po tym update'cie i widzimy, że jeden token wygenerował pięć przecinek siedem procent, drugi wygenerował trzy przecinek sześć procent, a trzeci token, tak jak zresztą pisałem na kanale na Telegramie, został w miejscu. Także pytanie do Was, czy rozgrywacie tego typu tokeny, czy rozgrywacie tak zwane listingi tokenów na giełdach? Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu, jestem ciekawy Waszego tutaj feedbacku, jaki macie backtest. Ja w tym momencie na pewno będę testował dane, które są tutaj na max dacie, aby mieć większą tak zwaną pulę, z której będzie można zrobić backtest i mieć jakieś konkretne wyniki, ponieważ trzy coiny na razie to jest definitywnie za mało. Jeżeli będziemy mieli ich na przykład dwadzieścia, trzydzieści, wtedy będziemy mogli rozmawiać o jakiejś puli, z której będziemy mogli wyciągnąć jakieś wnioski. Natomiast to jest jedna z ciekawostek, o której się podzieliłem również z Wami dzisiaj. Jeżeli Was nie ma na kanale na Telegramie, zapraszam Was gorąco i jeżeli chcecie rozgrywać tego typu pozycje wspólnie ze mną, kopiować je i naśladować lub podejmować własne decyzje, możecie to zrobić na giełdzie M E X C, na giełdzie BingX lub na giełdzie Phemex lub na giełdzie Bybit, do których znajdziecie linki w opisie tego materiału. Więc to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się podobał. Był on dość treściwy. Mieliśmy tutaj kilka bardzo aspektów, bardzo ważnych aspektów do poruszenia. Także zostawcie feedback w komentarzu i widzimy się już jutro w kolejnej aktualizacji na kanale CryptoKlein. Pozdrawiam.